5 sposobów na to, aby podnieść swoje poczucie własnej wartości, aby zacząć się akceptować i w tym filmie obalę Ci pewien mit. Zostań ze mną, jeżeli Cię ta tematyka interesuje. Dzień dobry bardzo w kolejnym filmie. Bardzo miło mi, że Cię widzę. Jest wiosna, w końcu przyszła. Pięknie mi tutaj świeci słońce, na drzewach pączki rozkwitają, pączki kwiatów, więc chce się żyć, jest radość na zewnątrz, jest słońce w sercu, w duszy i zapraszam Cię dzisiaj do tego filmu, bo chcę, aby dzięki temu filmowi zaświeciło w Twojej duszy, w Twoim serduszku także słońce. Jeśli jeszcze się nie znamy, to ja tylko krótko przypomnę, że ja nazywam się Kasia Nowosielska, a na tym kanale skupiamy się głównie na rozwoju relacji, nawyków i właśnie też poczucia własnej wartości, więc jeśli interesują Cię takie treści, to zachęcam Cię do zasubskrybowania tegoż kanału, zostawienia komentarza, dania łapki w górę, bo takie interakcje, reakcje z Twojej strony sprawiają, że moja dobra nowina idzie dalej w świat, a ja lubię bardzo pomagać ludziom i zależy mi, żeby ten przekaz docierał do jak największej ilości. Odkąd pracuję z ludźmi indywidualnie podczas mediacji przez ostatnie lata, napatrzyłam się na bardzo dużo różnych dramatów, problemów, które wynikają właśnie z niskiego poczucia własnej wartości, niskiej samoakceptacji, niepewności siebie. Biorą się z tego różne dramaty w małżeństwach, w relacjach, bo ktoś wchodzi w małżeństwo właśnie między innymi z tym, że miał pewne oczekiwania, że ta druga osoba wypełni mu braki, bo tego w domu rodzinnym nie miał i później się rozczarowuje, bo tak nie jest. W tym tańcu, który uprawiają partnerzy, małżonkowie, okazuje się, że coś komuś brakuje, rozczarował się i tak dalej. Z niskiego poczucia własnej wartości biorą się dramaty w pracy, nie umie się stawiać granic, nie umie się być asertywnym, bierze się na siebie więcej zadań niż człowiek jest w stanie podołać temu, siedzi się po godzinach, płaci się za to zdrowiem. Z tego biorą się później dramaty w rodzicielstwie, bo człowiek żałuje pewnych swoich zachowań, także w innych relacjach. Wiele, wiele ma konsekwencji właśnie to poczucie własnej wartości na niskim poziomie. Gdyby naprawdę na świecie było więcej ludzi o wysokim poczuciu własnej wartości, gdzieś godności takiej ludzkiej, byłoby mniej dramatów, byłoby mniej tragedii, byłoby mniej kompleksów, bo taki dyktator Putin na przykład, jak czytałam o nim książkę Krystyny Kurczab-Redlich, to u niego właśnie to wszystko się bierze z tego, że on w domu miał to, co miał, a miał dramat, miał za przeproszeniem rycie beretu, przemoc. Pewnie on dzisiaj nie byłby tym, kim jest, gdyby w domu jednak rodzinnym jego była inna sytuacja. Ale to jest tylko taki przykład najbardziej znany przez to, że zło, które tam płynie z Kremla, rzutuje teraz tak na wiele istnień, wiele osób, nie tylko na wschodzie, ale też na wschodzie naszego kraju, ale też to do nas się przenosi i mamy to jak na widelcu. Możemy sobie popatrzeć na to, co bierze się z niskiego poczucia własnej wartości, leczenia kompleksów, później za pomocą władzy i trochę też rekompensowania sobie swoich strat na innych. Zostawiam ten temat. Ja jak pracuję z ludźmi indywidualnie też, to jednak widzę, że oczywiście mężczyźni też się zdarzają tacy, którzy mają niskie poczucie własnej wartości, ale częściej ten problem jednak dotyka kobiet. Kobiety gdzieś są tutaj zagubione. One są mistrzyniami także w dowalaniu sobie, w grzebaniu się, w swoich niepowodzeniach, problemach. Bardzo często im się trudno jest otrzepać i iść dalej. A ja dzisiaj Ci pragnę właśnie podpowiedzieć, jak to zrobić, jak sprawić, żeby Twoje poczucie własnej wartości podniosło się. Pierwsza rzecz, pierwsze narzędzie. Musisz zdać sobie sprawę, dlaczego Ty czujesz się niepewna siebie. Dlaczego Ty się boisz pewnych rzeczy? Dlaczego Ty nie robisz tego, co byś chciała zrobić, nie dokonujesz zmian w swoim życiu, nie podejmujesz jakichś decyzji, które chciałabyś podjąć, nie wychodzisz czasem z toksycznej relacji, która Cię uwiera, nie realizujesz zawodowo się tak, jakbyś chciała się realizować. Bardzo często to wynika z Twoich lęków, które tkwią w Tobie, lęków niesionych gdzieś często od dzieciństwa. I Ty sobie teraz musisz zadać pytanie, czy Ty się boisz, bo Tobą zarządza lęk, czy jest w Tobie strach? Bo to są dwa zupełnie różne uczucia. Strach jest jak najbardziej uzasadniony ewolucyjnie. To jest takie uczucie, emocja, która miała nas obronić na przykład przed dzikimi zwierzętami w lesie. Idziesz i spotykasz dzika, spotykasz niebezpiecznego zwierza, no to co robisz? Bronisz się, uciekasz, cofasz, wycofujesz się z sytuacji. Po to jest ten strach. Strach pomagał nam przetrwać. Ludziom, istotom ludzkim. I to nadal można spotkać dzika w lesie czy inne niebezpieczne zwierzęta. Nadal ten strach jest po to, że jak wchodzisz na ulicę i widzisz pędzące samochody, to masz się cofnąć, żeby nie iść dalej, bo cię mogą potrącić, wziąć na maskę. To jest strach, on jest uzasadniony, on ma cię chronić przed niebezpieczeństwem. Ale jest też coś takiego jak lęk. Lęk w przeciwieństwie do strachu, on nie jest jakoś specjalnie czasami uzasadniony. Osoba, która się lęka, to ona się boi i sama nie wie, czego się boi. Bo przykładowo w strachu właśnie ktoś przechodził przez ulicę, ja tak miałam kiedyś, i potrącił mnie samochód na pasach.
Wziął mnie na maskę, byłam ofiarą wypadku wtedy i później bałam się przez pewien czas przechodzić w ogóle przez ulicę. Ja sobie to przepracowałam później, ale to siedziało we mnie przez jakiś czas. I to był mój strach, to było uzasadnione. Natomiast jeśli ja bym się bała przechodzić przez ulicę, chociaż nigdy by mi się nic takiego nie stało, no to ja w zasadzie nie wiem, dlaczego ja się boję. Ja się bałam, ja mam lęk wysokości, boję się, tylko pracuję nad nim i z nim jest coraz lepiej i latam samolotem mimo wszystko, chociaż nie jest to dla mnie nie wiadomo jak przyjemne, latam, ponieważ do tego mnie pcha chęć podróżowania, bo ja kocham podróżować, zwiedzać nowe miejsca, odkrywać nowy świat. I pokonuję ten swój lęk wysokości, chociaż w powietrzu nie czuję się za bardzo komfortowo. Ale osoby się boją różnych rzeczy, lękają, bo właśnie nimi targają lęki. Ty musisz sobie zdać sprawę, z czego ten lęk w tobie powstaje, dlaczego on ci się tu kumuluje, powodując też przy okazji później, że ty decyzje złe podejmujesz albo nie podejmujesz tych decyzji, bo ty się lękasz czegoś z nie wiadomo jakich przyczyn. No, lęk to jest też jedna z takich osiowych cech nerwicy, więc pytanie, czy to przez te lęki to się w tobie jakieś nerwice też nie wytwarzają. Lękowe osoby boją się wielu rzeczy, nie tylko tych przysłowiowych pająków, ale boją się wody, boją się szefa w pracy, boją się czasami przemocowego partnera, no także partnerki, bo kobiety mogą być przemocowe. Tak to bywa z lękiem, więc ty musisz na wstępie sobie odróżnić, czy ty się masz strach w sobie, czy ty masz lęk, bo jedno uczucie i drugie jest do przepracowania, do uświadomienia sobie i zdania sobie sprawy z tego, czy faktycznie z tego coś złego może wyniknąć. Zwłaszcza jeśli to jest lęk i ty nigdy niczego nie spróbowałaś i ty się boisz tego spróbować, no to ty się nie przekonasz, jak będzie dalej, jeśli ty w to nie wejdziesz, jeśli ty nie zmienisz pracy, jeśli ty sobie nie poprawisz relacji toksycznych, w których teraz tkwisz. Ty się o tym nie przekonasz. Druga rzecz. Nie ma lepszego sposobu na podniesienie poczucia własnej wartości, pewności siebie, niż zacząć działać, zacząć robić. Pewność siebie, obalmy ten mit, to nie jest cecha. To jest umiejętność, którą buduje się przez lata, przez to, że ty robisz coś, czego się właśnie boisz. Oczywiście są pewne osoby, które wychodzą z większymi zasobami pewności siebie z domu rodzinnego, z właśnie gdzieś później z tych swoich młodzieńczych lat, w domu właśnie dużo takiej samoakceptacji, w domu rodzinnym tej pewności siebie dostały, ale też może po drodze coś dusić, coś tłamsić właśnie tą pewność siebie, takie zdrowe poczucie pewności siebie. No i ja na przykład nie narzekam na to, ile samoakceptacji i wsparcia dostałam od rodziców, ale mimo wszystko w dużej mierze stłamsiła we mnie szkoła. To szkoła średnia zwłaszcza i łatki, jakie nauczyciele przyklejają i co ten system robi, co robi wywoływanie dziecka do tablicy młodego człowieka, który jak czegoś nie wie, to później się klasa z niego podśmiewuje i czuje ten człowiek się taki wyobcowany, taki poniżony, taki upokorzony.
I ja później przez lata musiałam się odbudowywać na tym polu. Czułam się jak taka szara mysz właśnie stłamszona i musiałam się odbudowywać. Przecież gdybym ja się dzisiaj nie odbudowała, nie podniosła tej swojej pewności siebie różnymi metodami, ćwiczeniami, procesem, jakim przeszłam, to ja przecież nie napisałabym żadnej książki, nie zaryzykowałabym, nie prowadziłabym mediacji, nie prowadziłabym indywidualnych spotkań z osobami, bo bym się bała, że mi się noga potnie, że pójdzie mi coś nie tak. Nie prowadziła szkoleń żadnych, a przecież ja bym się bała publicznie występować, a teraz nie mam problemu z tym, żeby zabrać głos na forum publicznym i tak dalej, a zwłaszcza, żeby występować tutaj na social mediach. I to jest tak, że nie ma innego sposobu, żeby pokonać tą swoją niepewność, robiąc to, czego ty się boisz robić. Przykładowo, boisz się jeździć samochodem i myślisz o tym, jak się boisz, to się tylko nakręcasz. Gwarantuję ci, że nie przestaniesz się bać, dopóki nie zaczniesz prowadzić auta. Dopóki powoli nie będziesz się w to wdrażała. To jest tak z pewnością siebie, że im bardziej robimy coś, wchodzimy w ten dyskomfort, bo to jest dyskomfort, nie ukrywajmy tego, i widzimy, że nam coś idzie, to my stajemy się bardziej pewne siebie, pewni siebie. Widzimy, że widzisz, że ci wychodzi, no to wzmacniasz się, czujesz większą siłę, że jesteś w stanie coś zrobić. Tu nie ma co wskazywać też, że tylko sukcesy powodują to, że nasza pewność siebie wzrasta. Czasami też są to porażki. Do porażek trzeba dawać sobie prawo, bo ci, którzy sobie prawa do porażek nie dają, to często kończą z frustracjami albo i z depresjami. Prawo do porażki musisz sobie dać, musisz sobie założyć, że coś ci nie wyjdzie i cała sztuka będzie polegała na tym, żeby umieć się podnieść z tej porażki i iść dalej, więc nie ma innej drogi, ok? Zapamiętaj to sobie, niż robienie tego, czego się boisz. Tutaj krótki przerywnik. Jeśli potrzebujesz wsparcia, opracowania indywidualnie, to zapraszam Cię na szkolenie 19 maja do Warszawy, które będę prowadziła z moją siostrą, aktorką, o budowaniu samoakceptacji dla kobiet. Będziemy właśnie tam w grupie kameralnej, wspierającej, uczyły kobiety, jak podnosić tą swoją pewność siebie, samoakceptację, jak wyznaczać swoje cele. Moja siostra jest aktorką, więc tutaj też pomoże w kwestiach prezencji. Ja od tej strony bardziej mentalnej i zapraszam Cię do takiego wspierającego grona kobiet. Szkolenie jest teraz w promocyjnej cenie, można je do piątku 21 kwietnia kupić za 799 zł, bo normalnie kosztuje prawie 1000 zł, a też jest liczba miejsc jest ograniczona, bo tylko 30 osób przyjmujemy na to szkolenie, więc naprawdę warto, zapraszam. Trzecia rzecz, jeśli chcesz być bardziej pewna siebie, uzyskać tą samoakceptację i masz zacząć coś robić, to przede wszystkim zacznij być osobą taką, jaką chcesz być. Zacznij już robić sobie to w skrytości swojego serca, w swoich wyobrażeniach, w swoim pokoju, w swojej sypialni, to, co chcesz zrobić gdzieś kiedyś. Wszelkie badania naukowe dowodzą, że Jeśli osoba do czegoś dąży, ma jakiś cel, to jedną z najlepszych dróg jest zachowywanie się już jak osoba, którą chce być. Przykładowo podziwiasz kogoś, widzisz, jak się zachowuje, jak się ubiera, jakie ma gesty, jaką mimikę ma, co robi. Ty już dziś możesz tak się zacząć zachowywać, tak się ubierać i dążyć do tego, co ta osoba właśnie sobą reprezentuje. Ty też możesz zacząć to reprezentować swoją osobą. Nic nie stoi na przeszkodzie. To są kwestie właśnie wyobrażeń tkwiących w naszej głowie, a myśli, które w sobie generujemy, a te myśli bardzo mocno przekładają się później na działania, więc już dziś stań się osobą taką, jaką chcesz być. Po czwarte, warto sobie zdać sprawę, że ocena innych ludzi jest tylko oceną. To, co paraliżuje ludzi przed działaniem, kobiety zwłaszcza, to jest ocena innych ludzi. Ja często współpracuję z kobietami z mniejszych miejscowości przez online konsultacje i one bardzo często mi komunikują, że boją się tego zrobić czy powiedzieć, bo jest ocena sąsiadów. Jedna pani mówiła mi, że miała dziecko jako panna, męża nie było i ona strasznie przez wiele lat cierpiała, bo spotkała się z ostracyzmem społecznym i bardzo z tego powodu zaniżone było jej poczucie własnej wartości. Inna klientka opowiadała mi, jak tkwiła w bardzo toksycznym, złym, przemocowym związku i bała się rozwieść na zasadzie, co ludzie powiedzą, bo ludzie brali ją na języki. Ona w końcu to zrobiła, ale to przypłaciła swoim zdrowiem bardzo mocno. Już się odbiła, odbudowała, ale właśnie to, co ludzie powiedzą, jest dla niektórych tak deprymujące, tak powstrzymujące przed działaniem. A ludzie, no niestety, ludzie oceniali, oceniają i pewnie będą oceniać. Niestety nie mogą się tego oduczyć, bo bardzo łatwo jest kogoś ocenić, wykreować sobie w głowie pewien obraz, zamknąć kogoś w szufladkę, niszczyć i zastanowić, dlaczego ta osoba się zachowuje tak, a nie inaczej, co jej się w ogóle przytrafiło, bo łatwiej jest osobom postronnym, obcym, ciotkom, wujkom i kimś jeszcze z daleka żyjącym od danej osoby, od danej rodziny ocenić, wziąć na języki, aniżeli zająć się swoimi problemami, bo najczęściej te osoby, które tak mocno oceniają, dogryzają, obgadują, mają rzeszę swoich problemów, tylko pochylanie się nad nimi jest bólem dla nich emocjonalnym. Łatwiej kogoś wziąć na języki i obgadać, niestety. Ale powiem Ci tylko tyle, że ludzka opinia jest ludzką opinią i ona Cię nie powinna powstrzymywać przed działaniem, dlatego że ludzie nie przeżyją za Ciebie życia, a Ty masz życie tylko jedno. I czy nie żal Ci tego, że jak sobie pomyślisz, że na koniec życia będziesz miała w głowie tę myśl, że Ty czegoś nie zrobiłaś, bo bałaś się, co powiedzą inni? Czy to nie jest dość taka deprymująca wizja, bać się, co pomyślą inni. Ludzie pomyślą i tyle. To oni mają problem, że oni o tobie tak myślą. To oni się miotają z tymi myślami. Ty rób swoje i nie patrz na innych, bo to jest twoje życie, ty masz jedno życie. Ty nie pozwól na to, żeby pod koniec życia czuć, że ono było nie w pełni wykorzystane. To, co mnie pcha tutaj, żeby być z tobą, żeby działać na social media, chociaż ja też kiedyś bardzo nie lubiłam wystąpień publicznych, nie cierpiałam kamery, to jest to, że ja chcę przekazać światu, tobie to, co mam do przekazania, że chcę przyczynić się do polepszenia życia choć jednej istoty. To mnie działa, to mnie napędza, to jest moja idea. I ja wykorzystuję do tego kamerę, a że jej nie lubię, teraz nie mam już z nią problemu, ale kiedyś jej nie lubiłam, to to już jest inna kwestia, ja sobie to przepracowałam. I wreszcie po piąte, żeby czuć większą pewność siebie, większą samoakceptację, gdy przygotowujesz się, żeby coś zrobić, wystąpienie, szkolenie, powiedzieć coś, no to ty musisz się przygotować do tego. Ja do tego filmu, zanim zaczynam nagrywać, też się przygotowuję. Do mediacji, które prowadzę, a przychodzi mi czasami na nie 10 osób, też się przygotowuję wcześniej. Przygotowuję się do spotkań indywidualnych, które prowadzę z klientami, do spotkań z małżeństwami w kryzysie. Ja się do wszystkiego właśnie przygotowuję, bo jak jesteś przygotowana, to czujesz większą pewność siebie. Wiesz, że oczywiście może cię stres, tam gdzieś kortyzol, hormon stresu, że tak powiem, dojechać, wbić ci taką szpileczkę, ale każdy się stresuje. Większość osób przynajmniej się stresuje, a zwłaszcza na początku, gdy zaczyna coś robić. Więc przygotowanie to jest klucz, to jest 60% sukcesu w mediacjach, w szkoleniach, w wystąpieniach publicznych, w prezentacjach w pracy, czasami też w trudnych rozmowach z małżonkiem, z partnerem, z dziećmi. Przygotuj się, poczujesz się bardziej pewny siebie. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli masz jakieś uwagi, komentarze, to zostaw je poniżej, podziel się swoją opinią, chętnie poczytam, co myślisz na temat budowania pewności siebie, bo tak jak mówię, to nie jest cecha. Pewność siebie buduje się przez lata. Ja Cię chcę tego nauczyć, także zapraszam Cię na szkolenie, jeśli potrzebujesz tego. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!